Badania mammograficzne należą obecnie do jednych z najważniejszych, jakim poddają się kobiety w Polsce. Badanie, które ma na celu wykrycie najdrobniejszych zmian nowotworowych w piersiach kobiet, od poniedziałku przeprowadzane było również w Czeladzi. Specjalny mammobus ustawiony został obok przychodni przy ulicy Szpitalnej. Z bezpłatnego badania skorzystać mogły kobiety pomiędzy 50 a 69 rokiem życia.
Myślę, że w miarę duże, bo praktycznie w Czeladzi już którąś akcję przeprowadzamy, bo w zeszłym roku byliśmy trzy tutaj razy w Czeladzi. W tym roku jesteśmy pierwszy raz, myślę, że jeszcze inna przychodnia będzie korzystać też na jesieni, bo tak najlepszy taki okres jest właśnie wrzesień, październik, potem do przeprowadzenia takich badań i myślę, że zainteresowanie jeszcze będzie większe też.
Badanie piersi u kobiet powinno być przeprowadzane przynajmniej co 2 lata, dlatego nie dziwi fakt dużego zainteresowania ze strony czeladzianek. Jak powiedzieli nam organizatorzy akcji, w naszym mieście zawsze jest sporo chętnych kobiet do tego, by zbadać swój organizm.
Jeszcze nie byłam nigdy, no i właśnie pracuję w Czeladzkim Towarzystwie Województwa Społecznego, no i mieliśmy ogłoszenie na tablicy.
Byłam 8 lat temu na badaniach, no koleżanka mnie tak namówiła, bo ja sama nie jestem ciekawa, <laughs> co tam wyjdzie. No ale tak po prostu, a idź, idź, zapisała mnie i przyszłam.
Aby wziąć udział w badaniu, należało zarejestrować się w przychodni, a następnie wraz z dowodem osobistym udać się do stolika obok mammobusu. Tam po wypełnieniu krótkiej ankiety można było udać się już na badanie. Bardzo ważne jest to, że w środku pacjentka nie otrzymywała diagnozy, ale tylko zdjęcie, z którym powinna udać się do specjalisty. Mammobus w Czeladzi spędził 3 dni, w ciągu których przebadało się wiele kobiet. Kobiet świadomych tego, że zdrowie jest najważniejsze.